Spokojny stary, czyli umarły już gatunek starego. Przetrwali tylko nieliczni przedstawiciele tego gatunku. Z tego powodu, że gatunek jest zagrożony wyginięciem, ostatnie okazy trzymane są w rezerwatach pod ścisłą ochroną. Stary spokojny, jak jego nazwa wskazuje, jest spokojny. Jest całkowitym przeciwieństwem starego wkurwionego. W przeciwieństwie do jego sąsiednich przedstawicieli nie lubi on pić trunków alkoholowych oraz wyżywać się na kimś emocjonalnie. Nie zanotowano jeszcze, żeby ten gatunek starego nie wrócił do swojej rodziny. Przez to, że gatunek jest spokojny i nie okazuje agresji, został zdominowany przez takie gatunki jak Starus pijacus, Starus wkurwus i Starus sypialnus. Te gatunki starych opisywałem we wcześniejszych odcinkach. Co zaskakujące, ten gatunek lubi piwo bezalkoholowe, a dobrze wiemy, że reszta gatunków jest na ten trunek uczulona i nie może go pić. Jeszcze małe info, połowa z was mnie nie subskrybuje, więc jak jesteś tu nowy widzu, to walnij w subskrypcję, żeby nie pominąć tego przepięknego programu, czym jest Stary na łonie natury. Do zobaczenia.